Przez ostatnie czasy zastanawiam się nad różnymi rzeczami. Piszą do mnie ludzie i bardzo często między wierszami widać jedno. Problem z pieniędzmi. Nie mają ich. Albo muszą pracować w pracy, która ich miażdży, męczy, wypala. I wtedy w mojej głowie pojawia się pytanie, którego nie da się już zignorować. Czy naprawdę istoty źródła muszą tak funkcjonować? Czy naprawdę mamy żyć w świecie, w którym przeżycie jest religią, a zmęczenie jest dowodem, że jesteś coś wart? I ja widzę to inaczej. Dopóki tu jesteśmy, warto znaleźć sobie pasję. Coś, co jest nasze. Coś, co nie pochodzi z systemu, tylko z wnętrza. Ja bardzo lubię pisać książki. Mówię to prosto, bez udawania. Pisanie daje mi radość prawdziwą. Lubię eksperymentować ze stylami, lubię próbować nowych brzmień, nowych rytmów. Najbardziej lubię styl mistyczny, bo uważam, że w taki sposób da się przekazać najwięcej z tego, co czasem widzę i czuję, a czego nie da się zamknąć w zwykłym języku. Czasem jednak brakuje mi słów. I to jest ciekawy moment, bo wtedy widzę, jak język potrafi być za mały, jak brakuje odniesień, jak brakuje porównań, jakby to, co chcę opisać, nie miało jeszcze nazwy. I może dobrze, może nie wszystko musi zostać nazwane, może część prawdy jest poza słowami, może dlatego cisza jest tak potężna. Zbudowałem pewne zasięgi i staram się pomagać ludziom, którzy chcą zarabiać na swojej twórczości, na tym, co tworzą, a co daje im radość. Kiedy widzę czyjąś pracę i czuję, że to płynie z esencji, wtedy robię reklamę i nic za to nie chcę, bo uważam, że każdy powinien robić coś z pasją, coś, co go wyraża. To jest jeden z najczystszych buntów wobec Matrixa. Nie protest, nie walka, tylko wyrażenie, zrobienie czegoś prawdziwego w świecie, który jest zbudowany z udawania. Przez ostatnie czasy zacząłem też malować. Zawsze malowanie i rysowanie sprawiało mi radość, ale przez długi czas to porzuciłem. Teraz do tego wracam i czuję, że to jest jak powrót do siebie. Twórczość płynąca prosto z esencji jest czysta, jest piękna. Nie dlatego, że jest idealna, tylko dlatego, że jest prawdziwa. Bo piękno jest w nas i my jesteśmy pierwotnymi kreatorami, tylko w tym świecie wszystko zostało zmanipulowane tak, żebyśmy o tym zapomnieli. W tym świecie kult ciężkiej pracy i kult pieniądza stały się nowym Bogiem. Człowiek, który jest zmęczony, ma być uznany za wartościowego. Człowiek, który odpoczywa, ma czuć winę.
Człowiek, który ma pieniądze, ma być ważniejszy, a człowiek, który nie ma, ma być zawstydzony. To jest czysty kod kontroli, to jest program i wiele osób nie widzi, że to nie jest normalne, tylko wgrane. Zawsze byłem minimalistą. Nie potrzebuję wiele do szczęścia. Mam czarnego Nissana Qashqai'a z 2011 roku i bardzo go lubię. Nie mam potrzeby zmieniać auta na nowsze. To mi wystarcza. Sama jazda samochodem daje mi przyjemność, szczególnie w rejonie Żywca, gdzie są lasy, przestrzeń i te widoki, które potrafią przywrócić człowieka do siebie, nawet jeśli tylko na chwilę. To są te momenty, kiedy czujesz, że życie mogłoby wyglądać inaczej, prościej, czyściej, prawdziwiej. Chciałbym, żeby Matrix upadł, żeby wszystkie esencje mogły istnieć na zupełnie innych zasadach, żeby mogły robić to, co kochają, wyrażać się, być w pierwotnym stanie istnienia. Ja mogę się wycofać z Matrixa, mogę przestać reagować, mogę wrócić do tego miejsca w sobie, które jest niezależne od wydarzeń, od dramatów, od newsów, od tego całego chaosu. Tylko wtedy pojawia się drugie pytanie. Co z pozostałymi? Niektóre esencje są tak zmanipulowane przez system, że trudno do nich dotrzeć. I ja się pytam, jak je uwolnić? Mogę uwolnić siebie, ale co z innymi? Tworzę materiały, które pomagają zrozumieć, jak działa Matrix i jak można się z niego uwolnić. Wiem, że wielu z was to pomaga. Widzę to, czuję to w wiadomościach, ale jest też masa istot, do których trudno dotrzeć, bo są zaklejone programami, przestraszone, zmęczone, uzależnione od cudzych opinii, przywiązane do cierpienia, jakby cierpienie było ich jedyną tożsamością. Miłość, prawda, pełnia to są tak piękne stany, że nie przypominają niczego, co jest w Matrixie. Chciałbym, żeby wszystkie esencje mogły do tego wrócić. Ja nie widzę sensu w cierpieniu, bólu i dramatach. Nigdy nie widziałem. Dla mnie to nie ma sensu. To niczego nie daje, a często zabija w nas to, co najpiękniejsze. Rozwój przez cierpienie to piękna iluzja, którą sprzedaje system, żeby usprawiedliwić więzienie. Cierpienie nie jest naturalne, ból też nie jest naturalny. To są sygnały, że coś jest nie tak, a nie święta ścieżka. Nigdy nie byłem typem, który próbuje kogoś do czegokolwiek przekonać. Każdy ma wolną wolę i sam decyduje o sobie. Ale kiedy widzę, że ktoś jest tak zmanipulowany, że krzywdzi samego siebie, czuję czasem bezradność, bo nie mogę wejść komuś do środka i wyłączyć programu. Niestety każdy musi uwolnić się z Matrixa sam.
Nikt inny za nas tego nie zrobi. Każdy jest sam dla siebie zbawcą. Ja nikogo nie zbawię. Mogę jedynie coś pokazać. Mogę zapalić światło w korytarzu. Ale dana istota musi sama czegoś doświadczyć, coś poczuć i coś zrozumieć na głębokim poziomie. Bez tego nie ma wyjścia. Bez tego są tylko słowa. Siedzę sobie na balkonie o 5 rano, palę papierosa i czuję ciszę dookoła. Ona jest piękna. Słyszę ciszę. Ktoś może powiedzieć, że to paradoks, bo jak można słyszeć ciszę, a ja mówię, można. Cisza pierwotna, cisza pierwotnego istnienia. Ego się jej boi, bo tak zostało zaprojektowane, żeby nie dotykać tego miejsca, bo to miejsce jest końcem ego. W ciszy nie ma roli, w ciszy nie ma historii, w ciszy nie ma winy ani zasług. W ciszy jest tylko ty, bez kodu. Czasem ludzie pytają, czy boję się śmierci awatara, a ja mówię, że nie. I mówię to serio. Nie ma we mnie strachu przed śmiercią. Ludzie myślą, że żartuję, ale taka jest prawda. Uwolnienie strachu przed śmiercią jest wyzwalające. Przestajesz pędzić, przestajesz uciekać, przestajesz się spinać, bo po co? Nie ma takiej potrzeby. Ostatnio dużo się dzieje. Zawsze się dzieje. A ja myślę, no i co z tego? Czy to dotyka mojej esencji? Nie. I tu jest pytanie, które warto sobie zadać. Czy mógłbyś porzucić swojego awatara jak stare ubranie? Sama ta perspektywa pokazuje, jaki masz procent utożsamienia z awatarem. Ja przestałem oceniać swojego awatara. Nie wiem, czy jest brzydki, czy ładny, bo nie myślę w takich kategoriach. Awatar po prostu jest. Ani go nie kocham, ani nie nienawidzę. Obserwuję, czuję, nie walczę. Bo o co ma walczyć? O iluzję, o przetrwanie awatara za wszelką cenę. Niedługo mój awatar skończy 39 lat, a ja się zastanawiam, kogo właściwie dotyczy ten wiek, bo nie ma we mnie utożsamienia z tą liczbą. Jest tylko obecność i jest cisza i jest ta część mnie, która pamięta, że to wszystko jest tylko sceną. Dobrego dnia, Bogusław Duda.